Tralalala, jestem w breaka- breakoutie, robię sobie co chcę. X D. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam sześćset sześćdziesiąt sześć monet, to jest od drugi odcinek daily. Przepraszam, że on jest z breakouta, widzowie, ale no nie wyrobiłem się przy tym odcinku, więc muszę nagrywać dla was breakouta. Chciałam inną gierkę z telefonu nagrać, ale no tylko ta na razie jest możliwa. Yy, no i widzowie, yy, no przechodzimy do pierwszej gierki, nie? Widzowie, tak się składa, że niedługo mam urodziny, więc zróbcie dla mnie najlepszy prezent, zjeżdżając w dół, klikając suba, pięć tysięcy subskrypcji do dnia moich urodzin. No byłby najlepszy prezent, ale teraz przechodzimy do dalszej części filmu. Dobra widzowie, mamy pierwszą gierkę, bierzemy oczywiście magnes i double coinsy. I sobie skaczemy. Mam nadzieję, że teraz jakość nagrania będzie lepsza. Pewnie mnie słyszycie tak jak z konsoli nagrywam, bo aktualnie nagrywam na mikrofonie z słuchawek. Więc jakość nagrania jest troszkę słaba. Przepraszam. Znaczy tak mi się wydaje. Ale raczej tak. <laughs> Ale dobra, na razie mam sto, sto, no dwieście monet, nie? Mm, więc na razie git. Tutaj sobie hop, skaczemy pięknie. Lecimy sobie dalej. Chcę, aby ten film był bez cięć, bo za dużo czasu nie mam, więc nie chcę nagrywać trzydziestominutowego filmu, aby miał dwadzieścia minut cięcia i wyszło dziesięć. Tylko chcę nagrać po prostu dziesięć minut film, który... W ogóle po co ja wam to mówię, widzowie? Ale mamy pierwszego boostera. Jest to autko. Oho, mhm, super. Bardzo słabo ja sobie grę słyszę. Ojeju, teraz troszkę... Dobra, jest git. Już sobie <laughs> podgłosiłem na słuchawkach grę, widzowie. Ale dobra, lecimy sobie tutaj pięknie. Hop, pięknie, naprawdę. Ale lecę no, normalnie najlepiej. Widzowie, napiszcie w komentarzu... O, super. Widzowie, napiszcie, proszę was, abyście w komentarzu napisali jakieś fajne propozycje gier, które można sobie przetestować na telefonie. Z chęcią przeczytam te komentarze i zobaczę, co poleci- polecacie. Więc polećcie mi jakąś fajną grę. O, no super, co to było w ogóle? Co to w ogóle było? I teraz mi nie stać na double coins, tylko na magnes. Ale dobra, zdobądź między osiemdziesiąt a sto monet w trzech grach z rzędu. No to jest ciężkie zadanie, bo zawsze... Ojeju. A to mi nawet widzowie nie stać na ten. Ale dobra, weźmy sobie head power. Dawno nie brałem. Ale lecimy sobie na siedemset. Więc już mam lekki wynik. Szkoda, że paliwko się wcześniej tego nie nabiera. Ale dobra, nieważne już. Hop, tutaj. Ło, ale poszedłem. Tutaj mamy dużo, a ja nie mam magnesu. To muszę tak zbierać jakoś. Ale bez magnesu to naprawdę dziwnie się gra. Że połowy nie mogę zdobyć. O, fantastycznie. O, mam magnes. A, nie wziąłem magnesu. Super. Ale dobra, teraz mamy wynik razy dwa.
No, szedł szybciej wynik. Szedł, szedł szybciej, ale dobra. Tu się musimy... A nie, wziąłem magnes. A dobra, to chyba na head starta mnie nie było stać. Bo zniknął tak szybko. Dobra, tu muszę zrobić tak. O! Udało się. sto monet. No, fajnie jakbym pięćset, tysiąc fajnie jakbym zebrał. Dobra. Zebrałem trochę. Teraz tutaj, hop, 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 pięknie. Od ostatniego zbieramy monetki. I mamy wynik sześćset. I mamy autko. I teraz nie chcę tak szybko odpaść na tym autku. Tylko chcę trochę daleko polecieć sobie tym autkiem. O nie, nie lubię tych rakiet. Ło, ło, ło. Aj, nie udało się, ale i tak tutaj było yy, nawet git na tym aucie. Mogłem bardziej góry się tam trzymać, ale wydaje mi się, że i tak jest dobrze. Mamy trzysta czterdzieści monet. Więc git. Ale dobra, lecimy sobie dalej. Mamy już połowę paliwka, więc naprawdę fajnie. A w międzyczasie, widzowie, jak ja tutaj sobie pięknie przechodzę grę. W międzyczasie, widzowie, jak ja sobie pięknie przechodzę grę, jeszcze raz to powiem. To powiem wam, że w sobotę, tak, w sobotę, kiedy wy to oglądacie, znaczy wy to oglądacie w środę, czy w czwartek, chyba w czwartek, już nie pamiętam, ale chyba tak, to w sobotę będzie, widzowie, odcinek z Fortnite'a. Yy, dawno nie było Fortnite'a na moim kanale, więc będzie znowu Fortnite'cik. Mam nadzieję, że wynik wam się, znaczy, że odcinek się wam spodoba, bo ja szczerze bardzo lubię nagrywać Fortnite'a i to będzie dany challenge w tym Fortnite'cie. Nie zdradzę co, nie zdradzę jak, ale będzie to challenge w pewnym sensie, więc mi się wydaje, że warto czekać. Ja bym na waszym miejscu czekał. A my mamy paliwko. O, mamy to, co u mnie w moim rankingu tych jest na drugim miejscu. Czyli ten samolocik w... To jest chyba Cayo Perico. Tak mi się wydaje. No tak, to jest Cayo Perico. Oj, już myślałem, że ładnie tak w to wejdę, ale no niestety nie. No to już tutaj szybko leci, naprawdę. No ale dobra, my też jakoś lecimy. Dobra. Ale lecę, ja nawet nie wiem, co tu się dzieje. Niech szybciej mi się to paliwo zbiera, bo ja naprawdę...
Co to było? Fajne to było. No nie! Dobra widzowie, bierzemy reklamę. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Chociaż w tam rankingu graczy to widziałem, to to... No to jak oni mają po jakieś dziesięć milionów, ale mi się wydaje, że to jest niemożliwe robić. Ojej, co ja zrobiłem? Ojeju. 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 <laughs> Co to było? Ale wydaje mi się, że to nie jest możliwe robić dziesięć milionów, ponieważ no... Chyba się nie da nawet. Naprawdę. Na pewno wiem, że ewentualnie siedemdziesiąt tysięcy się da zrobić. sto tysięcy może tak. Milion? Może też, bo to tam szybko idzie. Ale aby dziesięć milionów zrobić, to już, no nie wiem. Ale nie wiem, jak to zrobili, więc może nie będę się wypowiadał na ten temat, a poza tym ja to nawet sobie jestem w tego breakouta. Ale ogólnie tak widzowie, to ja wam powiem, że ja już odcinek nagrywam dziesięć minut, a już jestem na osiemsetnym wyniku, znaczy tutaj w tą mapkę gram. O dobra, widzowie, mamy autko. Do góry szybko. Hop, pięknie na dół. Do góry. Warto się zawsze góry trzymać. Tutaj ładnie ominąłem. Ładnie mi się zebrało. Lecimy tu. Hop, hop, hop. Aj, nie udało się teraz, ale prawie tysiąc monet mam. Ja nie mogę. No bo chyba będzie więcej niż na początku, na początku odcinka, a to się zbyt często nie zdarza. To jest naprawdę rzadkość. Dobra, piękne to było. Hop. Tutaj hop, hop. I lecimy sobie, zbieramy. Nie zebrałem tego paliwka. Ja nie mogę, jak ja tego nie zebrałem. Dobra, udało się. Już nie wiem, co tu się dzieje. Ja już po prostu naciskam randomowe przyciski, ale dobra. Jestem na tym motorku. I mamy monetki na sam start. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba, że mamy monetki na start. Bardzo dużo monetek. Bardzo mi się to podoba. Bardzo, bardzo. Naprawdę dość dużo tych monet tutaj jest, naprawdę. No tutaj musimy dużo przejść na tych... Na paliwku musimy dużo przejść. Ponieważ tu jakby mamy jedno życie gwarantowane. Aj, nie udało, mogłem do, dołem iść dalej.
Mój rekord to jest pięć tysięcy. Fajnie, jakbym miał nowy rekord, więc próbuję ustalić nowy rekord. Czy mi to wyjdzie? Nie wiem. Czy chcę, aby mi wyszło? Chcę. Ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Kompletnie nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ale no chyba na razie mi dobrze idzie. Znaczy ja to się na tym prawie nie znam. Ale no jak na mnie to jest dobrze. Ojej, już myślałem, że tego nie przeskoczę. Ale dobra, no to tutaj już szybko idzie. Ale dobra. Mamy nowego boostera, ja to boostery nazywam. Lecimy sobie górą. Najlepiej górą zawsze. Zawsze najlepiej górą, to prawda jest. No ale dobra, lecimy dalej. Hop. Łojeju. Nie odbił mnie materac, to myślałem, że mnie ten, ten złodziej weźmie. Ale dobra. Nie wziął mnie. Dobra, na razie udaje mi się jakoś to przejść. Nie wiem jak, ale jakoś mi się udaje. Hop. Dobra. Niech się to paliwko szybciej ładuje. Dobra. Jest auto. Więc w sumie najlepiej dla mnie. W sumie większość graczy lubi tutaj auto. Ło. Ło. Dobra, udało się przejść te rakiety. Więc to najważniejsze. Dobra. Lecimy sobie dalej. Łojeju, co to było? Co to było w ogóle? Mamy wynik sześć tysięcy dwieście, nowy rekord mamy. Mam nowy rekord, bardzo mnie to zadowala, że mam nowy rekord. Więc bardzo mi się to podoba. Już mam ponad połowkę paliw, połowę paliwka. Więc to mi też się bardzo podoba. Bardzo podoba. Dobra. Ło, to było ryzykowne. Paliwko! Dobra, mam paliwko. O nie, mamy samolot, więc według mnie najgorzej. Ale dobra, mamy coinsy i pizzę, więc jeszcze lepiej sobie zbieramy. O nie, niestety mi się teraz tutaj nie udało, ale lecimy sobie dalej na kolejne paliwko. Kolejne paliwko musi być zebrane. Tylko teraz to tu już idzie me- mega szybko. Przynajmniej dla mnie to już idzie mega szybko. Dobra, jakoś lecę dalej. Jakoś dalej lecę.
Dobra. No, na razie mi to dobrze wychodzi. Przynajmniej tak mi się wydaje, że mi to dobrze wychodzi. Szybko paliwko. Dobra, mam... O nie. Czemu ja nie mogę mieć takiego szczęścia i ciągle mi daje samolot? Ja nie wiem, jak to się dzieje sam dół. Dobra. Nie wiem, jak to się dzieje, że mi ciągle samolocik daje. Na razie dzisiaj dało mi najmniej tego motorka. Ło. Udało mi się to przejść. Jestem dzisiaj jakiś najlepszy w tego breakouta. Nie wiem, jak to się stało, że ja zrobię... Lecę po dziesięć tysięcy. Lecę po dziesięć tysięcy. Nie zatrzymuję się na tym. Lecę po dziesięć tysięcy. Ajajaj. Było blisko. Było bardzo blisko. Ale dobra. Lecę dalej. Paliwko. Paliwko zebrane. Dobra, lecimy sobie dalej. Nie. Dobra, widzowie, dajemy reklamę. Widzowie, wziąłem reklamę, lecimy dalej, no. Muszę mieć te dziesięć tysięcy. Fantastycznie. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Cześć!